Zanim rozpoczniemy ćwiczenie dykcji, pamiętajmy o odpowiedniej pozycji ciała. Ciało powinno być wyprostowane, rozluźnione i ciężar ciała powinien być równomiernie na obu nogach. Można też ćwiczyć siedząc, ale wtedy pozycja powinna być taka, żeby pracowały mięśnie brzucha. Pamiętajmy też o tym, że kiedy ćwiczymy, staramy się wszystko robić z przesadą. Później na scenie nie mówimy w ten sposób, ale wchodzi nam pewien nawyk i warto go kształtować podczas ćwiczeń. Jeśli chodzi o tempo ćwiczeń dykcyjnych, należy dostosować do własnych możliwości. Potem oczywiście zwiększamy to tempo, staramy się rozwijać i coraz lepiej pracować, ale lepiej zrobić ćwiczenie wolniej, a dokładnie, niż szybko, a byle jak. Zaczniemy od ćwiczenia samogłosek A, E, I, O, U. Chodzi o ułożenie ust do tych samogłosek. A, E, I, O, U. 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 A teraz bezgłośnie. A teraz przejdźmy do kolejnego ćwiczenia. Proponuję takie ćwiczenie bim, bam, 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 bo. Powtarzamy trzy razy. Bim, bam, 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 bo, bim, bam, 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 bo, bim, bam, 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 bo. Jeżeli mamy obok siebie instrument, możemy te ćwiczenia wykonywać na różnych wysokościach dźwięku, idąc w górę i w dół o pół tonu, czyli chromatycznie. Bim, bam, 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 bo, bim, bam, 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 bo, bim, bam, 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 bo. Kolejne ćwiczenie. Powtarzamy moja miła mamo trzy razy. Moja miła mamo, moja miła mamo, moja miła mamo. Spróbujmy jeszcze raz. Moja miła mamo, moja miła mamo, moja miła mamo. Oczywiście pilnujemy, żeby poszczególne słowa nam się nie sklejały, tylko żeby brzmiały oddzielnie. Moja miła mamo, moja miła mamo, moja miła mamo. A teraz kolejne ćwiczenie. Jeżeli mamy instrument, to idziemy co pół tonu w górę. Jeżeli nie, możemy to zrobić też bez instrumentu.
Powtarzamy. Libretto, rigoletto, libretto. Oczywiście pilnujemy, żeby te T były oddzielone od siebie i żeby wyraźnie było je słychać. Libretto, rigoletto, libretto. Możemy też co pół tonu iść w górę. Libretto, rigoletto, libretto. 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 I w dół. Libretto, rigoletto, libretto. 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 I kolejne tego typu ćwiczenie. Powtarzamy bolero Ravela. Bolero Ravela, bolero Ravela, bolero Ravela. Możemy też iść chromatycznie w górę. Bolero Ravela, bolero Ravela, bolero Ravela. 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 I w dół. Bolero Ravela, bolero Ravela, bolero Ravela. Bolero Ravela, bolero Ravela, bolero Ravela. Bolero Ravela, bolero Ravela, bolero Ravela. Kolejne z tego typu ćwiczeń powtarzamy Tytus, Dydona, Tytus. Tytus, Dydona, Tytus. Tytus, Dydona, Tytus. Tytus, Dydona, Tytus. I też możemy chromatycznie iść w górę i w dół. Kolejne ćwiczenie. Powtarzamy bra, bre, bri, bro, bru. Staccato, a potem legato. Bra, bre, bri, bro, bru, bra, bre, bri, bro, bru, bra, bre, bri, bro, bru. To było staccato. Było łatwiej, a teraz będzie trochę trudniej. Legato. Bra, bre, bri, bro, bru, bra, bre, bri, bro, bru, bra, bre, bri, bro, bru. Możemy iść chromatycznie w górę i w dół tym ćwiczeniem. Bra, bre, bri, bro, bru. Łączymy też to ćwiczenie głoski dźwięczne i bezdźwięczne. Bra, bre, bri, bro, bru, a potem pra, pre, pri, pro, pru. Czyli bra, bre, bri, bro, bru, bra, bre, bri, bro, bru, pra, pre, pri, pro, pru, pra, pre, pri, pro, pru. Dźwięczna i bezdźwięczna. Dra, dre, dri, dro, dru, dra, dre, dri, dro, dru, Tra, tre, tri, tro, tru. Tra, tre, tri, tro, tru. Wra, wre, wri, wro, wru. Wra, wre, wri, wro, wru. Fra, fre, fri, fro, fru. Fra, fre, fri, fro, fru. Gra, gre, gri, gro, gru. Gra, gre, gri, gro, gru. Kra, kre, kri, kro, kru. Kra, kre, kri, kro, kru. Jest też wiele wprawek dykcyjnych, które możemy powtarzać. Na przykład wujek Jurek kupił wózek, wózek ukradł urwis Józek. Jeżeli ćwiczymy w grupie, możemy zabawić się w ten sposób, że każda osoba mówi po jednym słowie, ale brzmi to tak, jakby mówiła jedna osoba. Możemy też w grupie bawić się w ten sposób, że rzucamy piłką i następna osoba, która złapie piłkę, mówi resztę. Proponuję też inną wprawkę dykcyjną. Grom gruchnął w konar rododendrona. Grom gruchnął w konar rododendrona. Albo taka. Irka, ikra, ikra, irka. Irka, ikra, ikra, irka. Ikra, irka, irka, ikra. Rdza żre żelazo, żelazo żre rdza. Król trefl, król trefl, król trefl. Patrz trzysta czystych trzewików. Zgódź się do dworu za zarządzającego. Albo popularne stół z powyłamywanymi nogami, suchą szosą Sasza szedł, Jola lojalna, Jola nielojalna i tak dalej, i tak dalej. Co najważniejsze, trzeba przy tym dobrze się bawić. Hej!